Siemaneczko, witajcie w kolejnym materiale, kolejnym poradniku handlu. Dzisiaj pokażę wam, jakie karty fajnie snajpić, które fajnie właśnie schodzą, udało mi się je zakupić, będzie z tego fajny zysk oraz coś dla nowych użytkowników Ultimate Team. Pokażę wam, jak zacząć przygodę i jak w ogóle zacząć zarabiać coinsy. Dobra, przejdźmy do zawodników, których fajnie snajpić. Tutaj mam jeszcze sporo tych kart z ostatniego filmu, w którym pokazywałem zawodników, z których klubów szukać. Trochę na nich zarobiłem, teraz jeszcze trochę coinsów zainwestowałem. Ta lista transferowa się ciągnie i ciągnie, muszę ich trochę pousuwać. Hectora z Arsenalu, kupiony za 2000, wysnajpiony, mamy tych kart 5. Dobrze liczę, 5, dobrze. Danilo kupiony za 1000, o 1900, tak mniej więcej wysnajpiony. Bardzo dużo tych kart pojawia się poniżej swojej ceny. Także bez problemu można sobie je wysnajpić i szybko zarobić pieniążki. Hector z Arsenalu, już sprawdzamy jego cenę. Cyk. Liczmy, te 3000 będzie kosztował. Za 3000. 3, tak, 2900, 3000, czyli jesteśmy około 1000 do przodu. Wiadomo, odjąć podateczek, który przy tej kwocie nie jest duży. Lecimy sobie z Danilo. Danilo. Cyk. Tak, 1800, 1900, widzimy, za 1800 mamy dwie karty. Także jeśli zejdą za 1900, też bez problemu się sprzeda, czyli też jesteśmy około 900 1000 coinsów do przodu na tych kartach, które karty jeszcze fajnie, fajnie schodzą aktualnie, przynajmniej mi, czyli wam też powinny. Niakate, Danilo już wcześniej wspomniany, Iñaki Williams oczywiście można licytować, można snajpić. Ja ostatnio jestem bardziej za snajpieniem, ponieważ jest to szybszy zysk, a na tych kartach typu Danilo, Hector idzie mi to w miarę szybko i sprawnie. Dobra, teraz przejdźmy do zarabiania dla nowych użytkowników Ultimate Team, dla nowych graczy. Słuchajcie, jeśli chcecie zacząć zarabiać, sprawa jest prosta. Bardzo prosta. Złoci obrońcy, przyjmijmy, podaję przykład, jak możecie sobie to sprawdzać wszystko. La Liga Santander, sprawdzamy sobie, po ile chodzi najtańszy. O kurczę, nie zdążyliśmy. Dobra, za 600 nie ma. Przyjmijmy 650, chodzą najtańsi, czyli każdy kupiony poniżej tej kwoty daje nam zarobek. O, ja już tutaj licytuję. Licytujemy sobie tych zawodników, ustawiamy cenę maksymalną 300 mniej więcej i każdy 650 kosztował najtańszy, tak? Czyli przykładowo, jeśli z tych zawodników jest któryś najtańszy, jesteśmy te 350 coinsów do przodu.
Wiadomo, przy 100 kartach, jeśli zapełnimy całą listę transferową, mamy 30 tysięcy. Jeszcze sytuacja wygląda tak, że musielibyśmy mieć okrutnego pecha, jeżeli to są wszyscy ci najtańsi. Wiadomo, warto sobie sprawdzić tych zawodników później, bo mogą kosztować więcej, możemy mieć naprawdę szczęście i będzie to zawodnik warty ponad 1000. Może on kosztować 700, 800 coinsów, zawsze to kilka coinsów do przodu i wtedy na karcie jesteśmy 500, 600 coinsów do przodu, ale uśrednijmy te 400, 350, czyli na 100 kartach, gdzie zajmie nam to 15 do 20 minut, tak mi się wydaje, bo wiadomo, nie każdą kartę wylicytujemy. 30-35 tysięcy na 100 kartach w przeciągu tam właśnie tych 15-20 minut, także jest to naprawdę bardzo fajny zarobek. Przyjmijmy, pojedźmy sobie dalej. Weźmy sobie też obrońców, załóżmy srebrnych z Bundesligi i zobaczmy sobie, po ile tacy zawodnicy chodzą. Dobra, 650 bodajże są najtańsi, tak? Tak jest, mamy za 650, czyli również każdy kupiony poniżej 650 coinsów jest profitem dla nas. O, tu mnie jakieś cwaniaczki przelicytowały, dobra. I licytujemy sobie dalej te karty. I tak możemy sobie sprawdzać każdą ligę, aż zapełnimy całą listę, znajdziemy coś dla siebie. Sprawdzamy sobie, nie wiem, lecimy z kolejną. Sprawdźmy sobie, przyjmijmy Serię A. Po ile chodzą? Cyk, nie ma za 600, nie ma za 700. Są za 800, no i fajnie. No i przyjmijmy, że tu też dajemy sobie maksymalną cenę licytacji 300 i też sobie licytujemy tych panów. Na srebrnych zawodnikach ogólnie aktualnie fajnie można zarobić, także polecam. I w ten sposób szukacie sobie kart. Na każdej karcie tak naprawdę macie zysk, może nie jest on ogromny, w okolicach 2-3 tysięcy, ale mamy zysk, po prostu. No mamy zysk, no co więcej mogę powiedzieć. No mamy zysk, mamy zysk, mamy te 300-400 coinsów, możliwe, że więcej. W przeciągu 15-20 minut robimy 30 tysięcy, jeśli się te karty sprzedadzą. Nie bójcie się, jeśli te karty się nie sprzedadzą od razu. Wystawiajcie je ponownie, sprawdzajcie ceny, a one na pewno kiedyś zejdą. Nie ma tak, że wystawicie kartę, a za chwilę widzę komentarz po jakiejś godzinie, oj, nie schodzą mi te karty. No ludzie, no zejdą wam te karty na spokojnie, tylko trzeba cierpliwości, nie wszystko od razu. Tak jak z tymi srebrnymi zawodnikami ostatnio. Niby nie da się, nie schodzą, nikt nie kupuje, nie da się ich kupić taniej, a jednak się da, no nie wiem, po prostu potrzeba cierpliwości, chwilę posiedzieć, nie wszystko jest tak od razu. Musicie się chwilę zagłębić w tym temacie i wszystko będzie dobrze. Dobra, słuchajcie, na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że pomogłem. Słyszymy się w kolejnych materiałach. Miłego poniedziałku.